Wiadomość, panie!
Słyszałeś o nim, prawda? Legendarnym Sparcie? Kiedy byłam mała, mój ojciec opowiadał mi o nim historyjki. Dawno temu, w zamierzchłych czasach, demon zwrócił się przeciwko swemu ludowi na rzecz ludzkiej rasy. Swoim mieczem zamknął portal do demonicznego wymiaru i zapieczętował złe byty, odcinając je od naszego świata. Ale przez to, że sam był demonem, jego moce także zostały zamknięte po drugiej stronie. Nigdy w to nie wierzyłam. Myślałam, że to tylko zwykła bajeczka dla dzieci. Ale odkryłam, że ta tak zwana legenda nie była wcale mitem. Sparta istniał. Skąd wiem? No cóż, poznałam synów Sparty, obu synów. Choć ta sama krew ich ojca płynęła w ich żyłach, to ta dwójka walczyła ze sobą tak wściekle jak arcywrogowie. Wyglądało na to, że w jakiś dziwny sposób jarała ich ta braterska rywalizacja. Ale koniec końców tylko jeden pozostał przy życiu.
Sorry, ale na razie mamy zamknięte. Jeszcze nawet nie nazwałem tej budy, ale już dostaję telefony. O, ty też jesteś klientem? Dobra, jeśli Krecik puka w taborecik, to proszę bardzo, toaleta jest na tyłach.
Przyzwał cię Dante, syn Sparty?
A skąd masz to info?
Od twojego brata.
Wysłał to zaproszenie dla ciebie. Proszę, przyjmij je.
Zaproszenie, tak? Ta biba się rozkręca! Zatańczmy! Skibryda! To tyle? Nie sądzę. Już mogę się domyśleć, że to będzie całkiem niezła biba! W mordę! Totalnie rozwaliliście mój sklep, a nawet go jeszcze nie nazwałem! Zapłacicie mi za to! Mam nadzieję, że macie wystarczająco forsy, żeby to pokryć. Minął prawie rok, odkąd ostatni raz się widzieliśmy. Czas leci, co? Bez wątpienia, przygotowałeś dla mnie dużo zabawy, prawda, Vergil? Vergil, Vergil, Vergil.
Arkham.
Więc czy to się nie podnieca? Ciemny głos odradził. Ten, który kiedyś rządził tym światem jako równoważnik pomiędzy światem ludzkim i światem demonów. Czyż to nie wspaniały widok? Najwspanialsze umysły swych czasów. Ci, którzy czcili zło, zbudowali ten przepiękny budynek. Teraz, po 2 mileniach uwięzienia, teraz może przetrwać, by wypełnić zadanie, do którego było stworzone.
To mnie nie obchodzi. Czy on go ma?
Oczywiście. Dobrze się tym zajmuję. Mimo wszystko to jednak jedyne wspomnienie, jakie zostało wam obu po śmierci matki.
Ale nie zna tego prawdziwej potęgi.
Znalazłem.
Odejdź, śmiertelniku! Ludzie twojego pokroju nie są tu mile widziani. Ci bez potęgi nie są warci, by postawić tu stopę.
Wow! Gadający kundel to coś nowego. Wiesz, że w cyrku zrobiłbyś nie lada karierę?
Ty, zwykły człowiek, nabijasz się ze mnie?
Grzeczny Pimpek. Może pójdziemy na spacer, co? No chodź, chodź, szczeniaczku, do nogi. Dawaj.
Pożałujesz tego, robaczku.
I zaczyna się zabawa. No chodź.
Nie jesteś człowiekiem, prawda?
Kto wie, sam nie jestem pewny.
Tak czy siak, udowodniłeś swą siłę. Uznaję twe umiejętności. Weź mą duszę i ruszaj dalej. Masz moje błogosławieństwo.
Idziesz na imprezę? Skąd ten pośpiech? Nie dostałeś zaproszenia? Wow! Robi się coraz bardziej i bardziej interesująco.